Miasto Łuków przystąpiło do wspólnego projektu Urzędu Marszałkowskiego Lubelskie bez azbestu, w ramach którego w całym województwie lubelskim odbierany będzie bezpłatnie azbest. W naszym mieście zabezpieczyliśmy wkład własny w wysokości stu czterdziestu tysięcy złotych, a ilość odbieranego azbestu to ponad tysiąc czterysta ton. Szacujemy taką wartość na podstawie wskaźników przyjętych przez Urząd Marszałkowski. Zachęcamy wszystkich mieszkańców naszego miasta już dzisiaj do składania wniosków do Urzędu Miasta o odebranie takich wyrobów azbestowych. Wtedy będziemy mogli już wpisać w ten harmonogram odbioru i już w przyszłym roku dokonać takich odbiorów. Obecnie aktualizujemy ponadto bazę azbestową, więc będziemy już wiedzieli pod koniec tego roku, ile tego azbestu na naszych budynkach się znajduje.